Cześć wszystkim, ja jestem GhostFirer.pl, a to jest już piąty odcinek z naszych vlogów na kanale. Dzisiaj ja to nakręcam już o północy i jest 24 minuty właśnie po. Jest ze mną kolega.
Siema.
Odzywaj się trochę. I tak, chciałem was powiadomić, że tamte to, co było, było głupie. Bo tam było tylko napisane tche, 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 tche itp. A teraz te tło, co sobie zrobiłem, to ma na przykład tam napisane Mr. Sirianko PE, Mr. Sirianko 1230.pl sub. No to trochę ten ładniej wygląda. A co dzisiaj będziemy robić? Będziemy sobie gadać. A mianowicie o czym? No. Nie wiem, co właśnie powiedzieć, ale spróbuję nakręcić jakieś odcinki, o ile mi wejdzie ten filmik na Frapsa. A i posłuchajcie, do filmików, które właśnie próbuję je zrobić, to ja je po prostu nagrywam, prawda? I próbuję je wrzucić na YouTube'a, ale mi jakiś error wyskakuje. Proszę was, pomóżcie mi z tym, a obiecuję wam, że codziennie będę nagrywał po jednym odcinku. Obiecuję wam, jeżeli ten, to możecie mnie odsubskrybować, dać łapki w górę, nie wiem, wyruchać mnie. Co chcecie. Dobra, to by było na tyle. Cześć, pa, Dawid, pożegnaj się.
Siema.
No, pa.